Cześć wszystkim, z tej strony Plag, zaczynamy kolejny odcinek Colony Survival z Kubsonem.
Dobra, Piotrek, weź może na początku powiedz, co mi zrobiłeś za, za krzywdę dużą, co?
Ej, ja nic nie zrobiłem, była awaria bardzo duża, bo ja włączyłem serwer i czekałem na Kubsona i zombie mnie atakowały i nie zdawaliśmy sobie sprawy, że jak jego nie ma na serwerze, to zombiaki i tak atakują jego wioskę. No i jemu się coś tam zwaliło na Steamie i nie mógł dołączyć, aż dołączył po dwóch minutach i wszyscy jego wieśniacy już nie żyli.
Dokładnie, dokładnie. I w tej chwili jesteś mi winien, kurde, tego.
Także...
Dużo żarcia. Mhm.
Płacz, płacz w komentarzach, no nie, płaczcie tam rip, rip wieśniaki Kubsa.
Rip wieśniaki kupco, tak, kurde.
Tak, i zostawcie mu łapkę w górę pod filmem dla pocieszenia, no nie? Ode mnie też macie iść.
No tak.
Jak nie pójdziecie, to nawet nie oglądajcie dalej odcinka, no nie? Ja tu będę stał i czekał.
Dokładnie, proszę przyjść i napisać F na, w sekcji komentarzy.
Dobra. Y stoję, stoję i czekam teraz, aż napiszecie w komentarzach i zostawicie mu łapkę. Jak tego nie zrobisz, to nie prowadzę dalej odcinka, no nie?
No dokładnie, dobra.
No.
A gościu ci powie, nie zrobię i będziesz tak stał teraz, ośle.
Stoję sobie. No i postoję sobie, bo, bo no.
Dobra, ja mam teraz, kurde, misję, ty sobie tam stój, a ja tutaj muszę zrobić, wiesz co, co, co muszę zrobić.
Nie wiem.
Kopalnię w końcu muszę sobie <laughs> zrobić.
Hmm. Myślisz, że trzydzieści sekund im wystarczyło, żeby wklikać się w linka, zostawić łapkę i komentarz?
Tak, i ewentualnie suba, jak jeszcze nie subują, mogą zostawić.
A, yy, ta, wracaj po suba, gałganie. No i cyk, załatwione.
No i dobra, no i załatwione.
<laughs> Pięknie.
Roz, później się rozliczymy.
Ta, dobra, dobra, wystawię ci fakturkę.
<laughs> Dobrze.
<laughs>
Kurde, poczekaj, gdzie są...
O jocie.
A, kłody umiarkowane. No gościu, ale ja to tutaj idę totalnie w taką, wiesz, esthetation.
O.
Esthetation.
Ta, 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 ta.
Um, wioscation. Oho.
Co? Esthetation, Wioscation? Ja muszę nowy dom zbudować.
Esthetation.
Yy, bo powiem ci...
Tak, a ja muszę tylko więcej łóżek dostawić, żeby było dobrze.
No bo ty w dziurze mieszkasz, to już mam ustalone.
<laughs> Ja mieszkam w bardzo ładnym domku, to znaczy to jest bardzo funkcjonalny.
Yy, wiadomka.
No.
No właśnie, bardzo funkcjonalny. To jest to, o co się spieraliśmy w pierwszym materiale. Ja mówiłem, że ty masz funkcjonalne, a nie estetyczne. I ty się nie chciałeś zgodzić, a teraz sam się zgadzasz. No i kozak.
Nie, bo ja mam funkcjonalne i estetyczne.
Sam to powiedziałeś.
O, w ten sposób.
Nie, nie, nie. Nie, nie. Masz dziurę w ziemi.
<laughs>
Zaakceptuj to.
Ale to dziura może być ładna dziurka, ej.
No dobra, ale no powiem ci tak.
Come on.
Wnioskuję po tym, że tam nie chcesz wpuścić, że jest naprawdę dziura w ziemi.
Yy, no podłoga jest ładna, ci powiem.
No, no, bo jak chciałem tam przyjść, to żeś mówił nie przychodź, bo dziura w ziemi.
Yy, ten. Nie, no bo jeszcze nic nie ma takiego ciekawego. A ten, weź, bo jeszcze chcę się spytać, na jaką głębokość trzeba kopać te kopalnie?
No. Aż wykopiesz coś.
Aha, w ten sposób.
Będziesz widział na ziemi, że już są źródła, to wtedy powiesz sobie, hej, to już tutaj.
Dość.
Tak.
Dobrze.
Tak.
Okej.
Dokładnie. Pamiętaj, żeby im zostawić skrzynki i najlepiej łóżka też sobie zrobić w kopalni, żeby nie mieli daleko.
Okej.
Dobrze, jest to jakaś myśl.
Tak.
Tylko że cholipka no tak kopie, kopie i, i nie ma, no. Widzisz, ty, ja, ja, ja mam chyba jakąś wybrakowaną część.
Może tak być, że trochę nie znajdziesz, ale nie, to naprawdę trzeba głęboko wykopać, to się tak wydaje.
Głęboko? Nie, no przecież jak żeśmy gra, y, razem grali, to było stosunkowo płytko.
Tak. Może byliśmy na innym terenie i było płytko, ale ja powiem ci, jak teraz kopałem się, to naprawdę kawałek musiałem zrobić dziurwy.
Aha.
To raz, a dwa, mogły być update'y, mogło się utrudnić. No nie? Mogli stwierdzić, ej, rzeczywiście jest za łatwo, zróbmy coś z tym.
Okej. O, są źródła.
O, no widzisz?
To znaczy, no jest jedno złoże jakieś dziwne, śmierdzące małe.
E, ta. Powiem ci tak, taki protip na start.
No.
Bardzo potrzebujesz brązu, bo jak ci się skończy, to już jest game over dla ciebie, będziesz musiał kupić ode mnie.
<clears throat> Aha.
Tak ci tylko podpowiem.
Nice.
No, bo chodzi o to, że jak się nie wyrobisz z tym brązem, który masz, żeby zrobić sobie potrzebne rzeczy, to później już nie wykopiesz.
Nice, nice, nice. No, to już dupa.
Ale chyba teraz zrobili tak, że na starcie dostajesz kilof za darmo, więc chyba już nie ma tego złego.
Tak, chyba, chyba, chyba kilo jest, no.
Tak mi się wydaje.
O, dobra, no i tutaj to ja te, teraz mam swoje źródła, źródełka wszystkie.
Kiedyś to było inaczej.
O, pięknie.
No i kozak.
No i mistrzostwo świata, dobra. Zmieściłem się w terenie, dobrze, nie będą mi się tutaj respić zombiaczki.
No i dajesz tam parę robaków.
Kurde, gościu, jak ja to umiem chyba.
Kozak.
Dobra, to tutaj jeszcze muszę zrobić tego, no nie? Po, pokój z łóżkami fajny.
Ta, normalnie.
Normalnie.
Ten. A kupiłeś sobie wieśniaku rzucić pole, teraz robili, no nie?
Ta, ale jest chyba noc, nie?
A jak nie, to śledzionek wykorzystasz.
Robią pole, robią, robią.
A, okej.
Od razu se kupiłem, kurde, bolcy. Dobra, taki pokoik, trzy na trzy wystarczy?
Kozak.
Nie, no trochę mały.
Lepiej mieć, wiadomo.
Dobra, trochę tutaj więcej miejsca zrobię.
No.
No tak, e, pięć wystarczy, elegancko. A ten, jak tam pora dnia, weź mi powiedz, nie sabotuj mnie i, i proszę mi mówić, kiedy jest noc.
Piątka pewnie, że to. Co? A, dobrze, że pytasz, bo już nie mogę kłamać. Yy, ta, zombie są.
Ja pierdzielę.
<laughs> Bo ja myślałem, że się domyślisz, bo sam już mówiłeś przed chwilą, ej, przecież jest noc, a, a i tak nie wyszedłeś na górę.
Nie, tylko mówiłem, że się zbliża noc. Że się ściemnia.
O, no to da. No i nie doszli ci żadne zombiaki?
Robi się cimni. Nie wiem, sprawdzę pod...
Kurczę.
Nie, wszyscy, wszyscy śpią grzecznie.
O, a u mnie już dwa zdążyły przyjść.
Wszyscy grzecznie śpią. O, idzie do mnie jeden zawodnik. Ale wiesz, ja to mam mur, to kurde, u mnie jest chillera.
A, to trochę im zejdzie.
Chillera, gościu.
Ja tu obserwuję okolice.
No.
Nowy domek powstaje, bardzo duży.
No ja, ja to kurde wiesz. Pierw muszę zrobić sobie fortyfikację, a później się będę bawił w jakieś tam domki i inne rzeczy.
Mhm, Mhm.
Zobacz, to taki jestem, kurde, zarządca wioski dobry.
Spoci, spoci.
Te wieśniaki będą miały...
Dobry zarządca wioski.
Te wieśniaki będą miały ze mną tutaj dobrze, a nie tam od razu do kopalni, do tego. Pierw bezpieczeństwo im trzeba zapewnić, kurwa ludzka.
No, no. <laughs> Nie powiem, komu wypili całą wioskę ostatniej nocy na mnie, bo cię nie było.
No ho, ho, nie powiem, kto odpalił, kurde, przedwcześnie serwer, ohoho.
No i nie przedwcześnie, ty, ty nic nie powiedziałeś, że nie możesz wejść na serwer.
Tak.
<laughs> Ajajaj.
Se chłop, kurde, czeka tylko, no. Wchodzisz, bo jest noc, bo jest noc, no super, super.
Bezpieczeństwo. <laughs> Ajajaj, ajaj.
Masz zombie.
No cóż.
Masz zombie.
No,
No co mi skręcasz, gałganie, no.
no takie to są zombiaki wyścigowe.
Nie, no autentycznie, ja, ja sobie tutaj muszę postawić, słuchaj, ten mur, ten płot bardziej, do końca i postawić jakiegoś strażnika i niech tam stoi, niech tam, kurde, robi, a ja nie będę już się musiał wtedy martwić, że o, zabiją mnie.
Tety. Tyk. No. O. Już uderzasz w strażników? Bardzo odważnie.
No kurde, ja, ja uderzam w bezpieczeństwo, Piortek, a nie.
Bardzo odważnie, powiem ci tak.
Kurde, tam mi z góry idą zombiaczki.
Mhm.
Ej, ja to bym sobie tutaj jakoś rozświetlił może, co? By było tak fajnie.
Tak, ja mam rozświetlony jest kozak, jak w dzień się czuję. Fajowko.
I lepiej widać zombiaczki.
Wszystko lepiej widać. Wszystko ładnie wygląda. Tobi bombi. Siu. Tyk.
Dobra. Pięknie, kurde.
Te pierwsze noce są takie trudne, nie? Że latasz.
Tak, jak będą Thanosy, to wtedy będzie, kurczę.
Znaczy chodzi mi o to, że raczej się jeszcze nie ma obrony i się lata i broni wioski. I tak czas zlatuje, się go marnuje, nie?
A, no tak, tak. No, a tak to mógłbym robić kopalnię i tam łóżka i inne rzeczy do, dla moich zombiaczków, no.
Później jak będziemy mieli ochronę, to luz. Tak.
Boże, zombiaczków, wieśniaczków.
<laughs> Zombiaki, wieśniaki.
No, nie skręcaj. Dudę.
Dude pylyzy.
Dudę plyzy. A poczekaj, to było tak, że się robi nowe, lepsze proce, czy się robi łuki?
No.
Chyba łuki, no nie?
Łuki. Ta, ta łuki, a później strzelby chyba.
Ale strzelby chyba do dupy są.
No nie wiem.
No jak żeśmy grali, to chyba żeśmy tego nie używali wcześniej.
Nie. Chyba nie dotarliśmy nawet do strzelb wtedy jeszcze.
No bo byliśmy, kurde, potężni łucznicy wtedy, no to po co było?
Ta, na łukach zostaliśmy. No.
Um.
Nie wiem, może, może wyszło coś nowego, wiesz. Mogło się pozmieniać. No, prawda.
Dobra, niech ten dzionek się, kurde, tutaj robi.
No, robi się, robi się, jest już lepiej. Ja muszę pomyśleć o murze jakimś rzeczywiście też.
O murze czy o płocie, co?
Ale to... Murze, murze. Najpierw sobie ten, ogarnę materialsy.
O, dobra, moje wieśniaki już wstają do roboty. Elegancko.
No i też wstają, ale jeszcze widzę zombiaki w środku lasu. To naprawdę tak daleko są, daleko, że one dobiegną w południe chyba.
Ja sobie pójdę do nich.
Okej. No a ja tutaj chyba mam Chillerino.
Pyk.
Alright. Bolca nie ma. Idę kończyć kopalnię.
O nie.
Zrobię im tak kurde ładnie, no nie?
O nie, zombie mi atakuje wieśniaków. Zostaw!
O nie! Jak niefortunnie, Piortek.
Trafże go.
Jak niefortunnie, że zombie ci atakuje wieśniaków, Piortek.
Ło, jeden padł. No bo pobiegłem za tym, co jest daleko, a na blisko jeszcze dwa przybiegły. Dobra, ale jest clear.
O nie, tylko nie zombie.
A, jeszcze jeden idzie, jeszcze dwa idą. To się lepiej dobrze rozejrzyj, gościu. Pewnie zaraz przyjdą.
Spokojnie. No to zapraszam, u mnie się impreza tutaj dzieje.
Ojojoj. Tam jeszcze daleko jest jeden.
Dobra, ej. Ja sobie kurde ładnie robię ten piwniczkę.
Rób sobie ładnie.
Tutaj będą dwie skrzyneczki. Dobrze. Kurde, gościu. I tak, ile łóżek tutaj potrzebuję?
Co jest? Pieron.
Miedziane gwoździe. O, cholipka. Nie no, cztery chyba pierw zrobię, nie? Tak dla bezpieczeństwa.
No, tak żeś nie wypierdzielił całego hajsu, wiadomka, nie?
No właśnie.
Bo przepierdzielisz całą miedź, będzie lipa.
Poczekaj, jak tutaj? A, raz, dwa, trzy, cztery. Będą mieli podwójne łóżka, kurde, w bolce.
No git.
Mm, miedziane gwoździe. Znowu te, te, te gwoździe. I dwie skrzyneczki tutaj zrobimy, nie?
Pyk.
Pyk, pyk. Yy, Okej.
Pięknie.
Tutaj jeszcze światełko zrobię. Prawda? Tak, tak, prawda.
Tak, zrób właśnie.
Co? Nie, kurde! Ksz, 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 jakiś zombie, kurde, fuck o.
Co jest? O nie, zabił ci wieśniaka? Ojej. Ojej. Gdybym tylko zauważył, że ten zombie do ciebie idzie, to bym ci powiedział.
Ja. No, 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 ja już wiem, że tam się, kurde, uśmiechałeś, gościu. Albo żeś mnie nawet wkręcił, że to niby u ciebie idzie, a u mnie szedł.
Co?
Jestem przekonany, że, że tak było, kurde.
Co? Co? Nie, u mnie były, u mnie były.
No, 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 no.
Ale u ciebie też były. <laughs>
Tak.
To z- gadałeś o tym, ile łóżek zbudujesz, a zombiak ci właził do wioski.
Oj. No właśnie, i ty żeś to widział, kurde.
<laughs> Widziałem. O.
Dobra, górnik, kurde. W którą stronę tą, tą strzałkę się, się robi, żeby on kopał?
No bo masz mur. No tak, żeby przo- on przodem będzie stał w tym kierunku, ale to różnicy nie robi jakby, nie?
Aha. Dobra.
Byleby tam miał jak dotrzeć.
Górnik, raz, dwa.
Hmm. Oj, oj, oj.
Co, znowu, znowu mi, kurde, atakują?
Nie, nie, nic się nie dzieje, to złego.
No. Dobra.
Janek gwoździe.
Okej, i teraz zatrudnij, by zapełnić wszystkie prace, dokładnie.
Kozak, kozak.
Kozack.
Tylko czy ja mam zużycie kalorii? Dobra, okej, może być. O, no idą górnicy, kurde, od razu. I tam macie łóżka, chłopaki, żebyście tutaj do góry nie szli, nie? No, Mistrzostwo Świata, kurde.
<laughs> Mówisz?
Wszystkie prace. Ale tutaj jeden coś się zepsuł, chłop. Halo, chłopie.
Dobra.
Ej, u mnie się jakoś psują, kurde. Bez przerwy drogi nie mogą znaleźć.
Bo źle drogi zrobiłeś, elo.
No jakże drogi, kurde, może tam miejsca nie ma.
Może. Coś musiałeś za ciasno pobudować widocznie. Skoro nie znajdują drogi.
O, w tej chwili wyszedł. A, idę, hopie.
Nie, no nie, no nie, no nie, no. Coś tam kombinujesz z tymi ziomeczkami troszeczkę chyba.
Nic nie kombinuję, to wszystko jest cacy.
Pyk.
A to jest ten od tego, kurde.
Dobra.
Hmm, dobra, zbieranie wody. Ty jeszcze nad tym pracujesz, chłopie?
<laughs> Opi!
Dobra. No dobra.
To tak długo.
Ty, kurde. Okej, to ja sobie teraz zrobię. Nie, w sumie tutaj ładnie jest. Dobra, ci chodzą tutaj. Zbieracie tego? Miedzi, no i kurde, mistrzostwo świata, panowie.
Pyk.
O, ja wiem, co sobie zrobię.
Zbierają miedź ładnie?
No pewnie.
Miedź, miedź?
Mieć też miedź.
No to pięknie, że miedź, miedź. Gdzie on polas skubany?
A poczekaj, ja mogę tak. A, tak się stawiało te kurde schody.
To jedzenie.
Dobra, pamiętam.
No, schody są głupie.
Ta.
Głupiutkie. Ja może bym sobie zrobił schodów parę. Hmm.
Pamiętam te schody już.
A. Full, full głupota trzy tysiące.
No tak w sumie nawet okej, bo stawiasz... O, tutaj się nie wyjdzie, trzeba rozwalić, dobra.
No jak już kapniesz się w którą stronę, to jest okej.
Tak, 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 tak. Tylko że tutaj chyba głową będę uderzał, tak? Tak. No super, super.
Pyk, pyk.
Nie, to tutaj będą skakać, ale tutaj już sobie mogą wejść.
<laughs> O nie. Ale się szybko wbiega z schodami, gościu.
No i się nawet, kurde, za szybko wbiega. I się H P traci.
Dobrze się wbiega. A to zbiega się z H P, a wbiega się git.
Aha, wbiega się, dobra, okej, okej, alright, alright, alright.
No. Biegowice. Co ci tam brakuje? Ojej, ojej, ojej. Chcę zrobić ziomków nowych, powiem ci.
Szczęście.
Po M.
Czemu ziomków nowych?
No bo nie wyrabiają się z produkcją mi tutaj.
Dobra, ja to muszę jakie pole zrobić, gościu, jeszcze nowe, następne.
Gdzie on jest? Hmm.
Ja, ja to mam, mam kurde pomysł, słuchaj, ja to mam pomysł. Yy, dobra. A ten hop
Hmm.
Dobra, ka- kamyk sobie zostawię. Słomę mogę sobie zostawić. To mogę zostawić. Schody też zostaw.
Pewka.
Um, jak tam twoje... O, ukończone. W końcu żeś ukończył pracę nad wodą, typie.
Uh.
<clears throat> No ja to muszę iść, gościu. No nie, już się ściemnia. Are you serious?
Nad wodą?
Are you serious?
Ajajaj. Ściemnia się ściemnia, ten, a robić trzeba, nie? Kurde.
Ta, robić nie, nie ma komu, tak, wiem.
No. No, no, dokładnie. E, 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 e.
Ajajaj. <clears throat> No bo chciałem sobie iść po tego trochę, po trochę drewna i ten mur jakby dokończyć, żeby tylko mi od jednej strony te bolce przychodziły.
No.
Dobra, mam jeszcze pięć minut.
Właśnie, mur miałem też zrobić.
Mam jeszcze pięć minut, dawaj mnie te drewno.
Masz? No nie wiem. Znaczy tak, masz. Nie ma problemu.
No zaraz nocka, wiesz, te sprawy to kurde. Jeszcze wcześniej zdążę. W ogóle za krótki jest tutaj dzień i ta noc jest długa.
Hmm? Jak długa?
No długa noc jest, a dzień krótki, kurde, ledwo co zrobiłem, tylko tam wieśniaków postawiłem, żeby pracowali w, ko w kopalni i hejeczka.
Nieprawda.
Prawda.
Wszystko jest gituwa. I gościu, ja zrobiłem cały jeden dom nowy. Calusi.
No ja zrobiłem całą kopalnię ładną.
No, to o co ci chodzi?
I schody nawet zrobiłem. Rozumisz?
To o co ci chodzi?
Rozumisz mnie?
Eee,
Dobra. A, G się odpala tego, latarkę własną, dobra.
tyk. Ta, latara własna.
Ja tak po ciemku chodzę. Dobra, pięknie.
Kozaczek.
E, ile mam tego? O, już, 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 już idzie mi, kurde, tutaj. Gdzie do moich wieśniaków?
Już? O ty, co ty?
Gdzie? O, no. Szedł na mnie bezpośrednio. Podchodzę, się odwrócił chłop.
O nie, wpadłem do dziury.
Dobra, y, dawaj mi więcej tej, o.
Ło, jaki dźwięk. Wpadnie do wody, to brzmi, jakbyś smok ział ogniem, cholera. Taki jest hałas.
Nie wiem, ja mam dość cicho dźwięki, nie, nie słyszę.
A ja nie mam aż tak cicho, ale tak, dźwięk jest okropny.
Dobra, poczekaj, poczekaj, gdzie są te deski?
Pyk.
A, muszę chyba przerobić, nie?
No, no, no. Jak nie zleciłeś, to musisz przerobić.
Nie wiem, jak to się robi.
Dobrze. <laughs>
A, tak się robi, okej.
No, gi.
Okej, dobra, sto trzydzieści. Very nice, very good, very cool.
Very cool.
Dobra, gdzieś mi jakieś bolce tutaj nadchodzą, idą. Tutaj mi idzie jakiś.
U mnie to jest odpierona ich.
E, to ja mu tutaj mur postawię i będzie musiał iść na, naokoło.
Ilu już masz y, kolonistów?
A, Dziewięć?
Le, lewy górny róg.
Dziewięć?
Dziewięć, no to gituwa.
Kurde, wszedł.
Dobrze jest.
Ty, dziadu. Yy, od przodu, ta idą tam, kurde. Nie wiem, z której strony sobie zrobić wejście. Chyba od strony wody tam, od rzeki, od ciebie.
No, pewnie, że ta. <laughs> Tak zrób.
No co, kurde? Pewnie, że tak.
No nie wiem. No i będziesz wchodził przez rzekę. Tak tylko.
Nie no, ja tam im zrobię, kurde, labirynto, nie?
Tak. A, labiryntu się będziesz bawił. Dobra, dobra, czaję cię.
No tak, no oczywiście, przecież to jest mój, kurde, design.
Kozak sprawa.
Labirynto z krzaków i, kurde, zombiak nie ma szans.
No. No. Cholera, trafienie tych zombiaków czasem to jest hardcore po prostu.
Graniczy z cudem, jak to się mówi.
Ta. Muszę mieć łuk już. Łuk szybciej strzela. Lepiej, mocniej. Teraz zrobię chyba łuka.
Łukiego sobie zrobisz?
Ta. Łuki. <gasps> O nie, idzie zielony.
Raz, dwa, trzy, trzy.
Ajajaj. Niedobrze, chodź tu zielonki.
O nie, na zielonego musisz trzy kamienie zużyć, a nie cztery.
Nie no, idź prosto. Jakie trzy? Pięć chyba idzie.
Och, cholipka, no Piotrek, no nie da się rady.
No. No jak masz masę innych po drodze, to warto się nim przejąć.
Dobra, tutaj jakiś zombiaczek jest? Nie ma. Dziękuję, dobranoc, panie zombie.
U.
Masz, raz, dwa. Okej, od tamtej strony już mi nie przyjdą. To bardzo fajnie, to mnie to cieszy. To mnie to cieszy.
Drugi zielony.
No i dobrze, bo masz za dużo, kurde, zombiaków, boże, wieśniaków i teraz, kurde, kara.
Ta.
I teraz kara, panie Piotrze.
Wow. <gasps> Gdzie mi sztandar niszczysz? Zostaw.
Do sztandaru ci już podchodzą? Pff, oh, please.
Podszedł mi do sztandaru, no.
Please.
Znowu zielony. Już mam zielonych co, co czwarty zombiak, gościu.
A ile ty, ty masz tych wieśniaków?
siedemnaście.
Siedem... O kurde.
<laughs> siedemnaście, no. Pracują dobrze.
Alright. Alright, alright.
Muszę sobie strażników postawić. Dobra, idę w obronność. Następny dzień to jest obronność, gościu.
Obronność, następny dzień. Mówisz, dobrze.
Ta, ta. No i w ogóle to ten odcinek już ma dwadzieścia minut, tak ci powiem tylko w sekrecie.
O, cholipka, ty faktycznie tak się sympatycznie gra, że nawet nie wiem, kiedy to minęło, słuchaj, no.
Całkiem długachny. No. Uff, gościu. Bardzo dobry odcinek. Łapy w górę, komentarze. Wiele ich musi być.
Yes, yes.
No. Ta. I y, trzymajcie się.
Very good.
Pa, pa.
Aha, że już koniec. No, to trzymajcie się, trzymajcie się, miłego, miłego dzionka.
Ta, no to! Ziom. I hejeczka. Pa. <laughs>